Co pan sądzi o dwóch ostatnich walkach? E, Walki wrocławian Macieja Zegana z Dariuszem Snarskim i drugiego wrocławianina Wojciecha Bartnika. Zasłużone zwycięstwo tych obu zawodników?
Wojtek Bartnik, klasa sama w sobie. To naprawdę, ja już widziałem go w wielu walkach, to było dla mnie fascynujące. Naprawdę, choć przyznam szczerze, że jego przeciwnik naprawdę bardzo długo się trzymał. Bardzo długo się trzymał.
Wojtek był przekonany w ogóle, że walczy z praworęcznym zawodnikiem, on się okazał mańkutem, więc bardzo się zdziwił na ringu już w starciu.
A może to była, a może to była taka sztuka, tak naprawdę, bo ja nie znałem przeciwnika Wojtka. Wojtek był znakomity tutaj, chociaż czasem, jak widziałem początek walki, bo powiem tak, komentowaliśmy tu wśród swoich znajomych, że te wszystkie, pierwsza walka, mówiliśmy, mówimy o, Wojt, o walce Wojtka, to jest tak, każda runda miała swoją, swoje zupełnie inne oblicze, bo tak, rzucili się na siebie, bach, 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 tyle ciosów sierpowych i żaden nie trafiał przeciwnika.
Tak. Wojtek, Wojtek z Polakoviciem.
Potem tak, sprawdzamy się, sprawdzamy, nic nie wychodzi, mówię, Boże, jaka nuda.
Powietrze, dokładnie.
I znowu trzecia runda i tak, i za każdym razem coś innego.
Dokładnie.
I do samego końca było naprawdę pięknie, pięknie. No ale to już jakby tamte lata, ja tak powiem, już to powiem, ale na y, walkę wieczoru czekałem. Maćka Zegana widziałem raz w życiu, tak.
No to walka, która była postrzegana jako najlepsza walka w Polsce w tym roku tak naprawdę.
I tak się stało. To była walka godna mistrzów świata. Ja bym to tak powiedział. Naprawdę godna wszystkich telewizji świata. Bo to, co się tutaj działo... O! To jest taki mały, a jesteśmy na żywo w telewizji teraz.
O, to nie wiedziałem.
To jesteśmy na żywo teraz. Panie Heniu, pan pozwoli, że ja teraz tylko powiem parę rzeczy jeszcze.
Przepraszam, boks piękny.
<laughs> Dziękuję bardzo. A, Heniu Średnicki ostatnio. Ostatnio wylicytowałem dla niego rękawice za dwadzieścia pięć tysięcy.
A, to, to się wiadomo.
No i tak się stało. To, co działo się przed chwilą, to była najlepsza walka na żywo, jaką absolutnie widziałem w życiu. Naprawdę. Godna, jak mówiłem, wszystkich telewizji świata.
A szkoda, że nikt tego na żywo nie pokazywał tak naprawdę.
Szkoda, szkoda.
Dokładnie.
Ale boks rządzi się swoimi prawami. Naprawdę, może kiedyś. Walczyli znakomicie, znakomicie. Kiedy patrzyłem na Darka Snarskiego, widać było lata doświadczeń. Naprawdę. Zawodowstwo. Ale widzę, że w Maćku, bo to jest tak, jak się patrzy, wychodzi zawodnik jeden, pełno yy, yy, jego ludzi. Ten cały sztab.
Dokładnie.
Kiedy widzę drugiego, który wychodzi, musi czekać na swojego przeciwnika tak długo, tak długo. To jest tak, oczywiście, absolutnie dołujące.
Powoduje złość sportową, tak?
I wiadomo, że ten słabszy, wychodzący pierwszy do ringu, już jakby wcześniej powinien się zmotywować do tego, żeby walczyć, żeby wygrać.
Dokładnie.
I stało się dokładnie tak, jak się stało. Naprawdę.
No Maciej dzisiaj walczył też dla mamy, jej zawsze to powtarzał, że dzisiaj wygra, więc on miał ogromny, po tym, po tym co się z Donem Kingiem stało, jak wrócił i tak dalej, więc jest to...
Naprawdę. Bardzo mi się w Maćku podoba ta spontaniczność. Chodź tutaj, kochanie, do mnie, chodź, chodź, chodź. Naprawdę, zrobiłem to dla ciebie. Przez te, za te dni tej rozłąki, to wszystko. Rewelacja. To było godne mistrzów. I to był mistrzowski wieczór.
Potwierdzam to. Mówię, jesteśmy w miejscu wyjątkowym i to jest historyczne wydarzenie. Naprawdę. I szkoda, i szkoda, no właśnie, szkoda, ale to nie jest koniec, bo to się może jeszcze to powtórzyć.
Bo tak mało osób to widziało. Oby.
Oby. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.